Do zapisywania fragmentów kodu HTML polecam zamiennik systemowego notatnika Windowsa, edytor tekstu Notepad++. Jest on znacznie lepszy oraz nie powoduje nadpisań kodu HTML. Można w prosty sposób skopiować kody z Notepada, z okna Notepada i wklejać do kompozera. Adres do pobrania podany niżej dostępny również jest przy tym odcinku kursu. Poprawny nagłówek dokumentu HTML powinien zawierać definicję typu dokumentu. Określa się w nim dialekt języka HTML. Język HTML ma trzy dialekty: dokładny, pośredni oraz dopuszczający ramki. W nagłówku powinny być również umieszczone znaczniki meta, czyli metatagi. Przekazują one dodatkowe i wielce pożyteczne informacje dla wyszukiwarek. Takie informacje sprzyjają pozycjonowaniu strony w rankingu Google. Metaznaczniki są to m.in. Content Type, określenie sposobu kodowania strony, description, czyli opis strony, autor, dane autora, określenie autora, publisher, określenie wydawcy, może to być ten sam co autor, oraz keywords, czyli frazy i słowa kluczowe. Tag keywords ma w tej chwili mniejsze znaczenie, ale zalecam używanie tagu łącznie z odpowiednio dobraną zawartością, czyli słowami kluczowymi. Użycie tagów meta, jak już wspomniałem, znacznie podnosi ranking strony w wyszukiwarkach internetowych. Zajmiemy się również znacznikiem title i jego poprawną zawartością. Znacznik title jest tytułem, zawartość znacznika title jest to tytuł strony wyświetlany przez przeglądarki internetowe oraz w wynikach wyszukiwania. Stworzymy również poprawny nagłówek strony HTML. Plik instalacyjny programu Notepad++ proponuję pobrać ze strony dobreprogramy.pl. Link, który Wam podałem, otwiera bezpośrednio stronę pobierania. Możecie tutaj zapoznać się z ogólnym opisem edytora, z recenzją oraz z opiniami na temat tego programu.
Możemy pobrać dwie wersje. Wersję instalacyjną oraz wersję działającą bez potrzeby instalacji. Wersja przenośna działa z jakiegokolwiek nośnika danych, z pendrive'a lub podobnego. Ja pobieram w tej chwili wersję instalacyjną. Po kliknięciu pobierz wskażę miejsce zapisu, zapiszę, uruchomię oraz zainstaluję. W tej chwili mam już zainstalowany edytor Notepad++. Aby uczynić edytor domyślnym edytorem dla systemu Windows, otwieram jakikolwiek folder, wskazuję plik txt, klikam prawym przyciskiem myszy, otwórz za pomocą. W tej chwili mam przypisany Notepad. Wybierz program domyślny. Otwiera się okno wybierania programu domyślnego. Przeglądaj. W tej chwili znajduję się w folderze programów 64-bitowych. Przechodzę do programów 32-bitowych. Odszukuję folder katalog Notepad. Otwieram. Odszukuję plik wykonywalny. Klikam. Jeżeli będziemy mieli opcję zaznaczoną zawsze używaj, po kliknięciu OK, Notepad stanie się domyślnym edytorem tekstu dla mojej wersji systemu Windows. Przejdźmy teraz do naszej tworzonej strony internetowej. Otwieramy edytor Composer. W menadżerze stron otwieramy plik index.html podwójnym kliknięciem. Widok źródło. Pierwsza sekcja dokumentu, definicja typu dokumentu, jest w tej chwili ustawiona na strict, czyli stała. Wersja docelowa dopuszczająca tylko legalne i najnowsze tagi HTML, znaczniki HTML. Strict, czyli ścisły. Możemy również mieć wersję przejściową, transitional, dopuszczającą stare elementy kodu HTML oraz zawierająca ramki frameset. Po definicji typu dokumentu otwiera się sekcja HTML, a tam sekcja nagłówkowa head i pierwszym elementem jest definicja kodowania. Określamy tutaj kodowanie znaków na stronie.
Poniższy kod określa kodowanie dla polskich znaków w systemie ISO. Dwójka oznacza kodowanie polskich znaków. Możemy mieć również kodowanie w systemie Windows, jednak bardziej rozpowszechnione jest kodowanie ISO. Takiego będziemy używać. Umieszczamy nowy wiersz. Opis zawartości strony. Metaname, description, content i tu wstawimy opis zawartości strony. Opis zawartości strony nie może być dłuższy niż 160 znaków, ponieważ wszystko co powyżej wyszukiwarka Google i tak utnie. Wstawiamy nietypowy opis, niesztampowy, tak aby zaciekawić potencjalnych odwiedzających naszą stronę, ponieważ opis ten będzie wyświetlany w wynikach wyszukiwania. Najlepiej dobrać go jeszcze używając narzędzia Google Keyword Tools, czyli rankingu słów kluczowych. Wstawimy w tej chwili kolejny tag, umieszczamy punkt wstawiania, naciskamy Enter, pojawia się kolejny wolny wiersz. Przechodzimy do naszego notatnika. Wstawimy w tej chwili autora strony. Metaname autor, content i tu nazwa autora strony. Ctrl V. W tej chwili wpisuję moje imię i nazwisko jako nazwę autora strony. Można to jeszcze zrobić w inny sposób, podając adres mojej strony w Google+. Ale to wykracza poza zakres tego kursu. Dlatego pozostańmy przy imieniu i nazwisku. Kolejnym metatagiem może być wydawca, publisher, jednak też tego tagu nie będziemy w tej chwili używać, ponieważ on również powinien być powiązany z Google+. Takie powiązanie z Google+ daje efektowny wygląd w wyniku wyszukiwania naszej strony. Dołączana jest grafika profilowa z Google+. Słowa kluczowe wstawiamy w znaczniku meta keywords. Znowu klikamy Enter, wklejamy meta name keywords oraz wstawiamy słowa kluczowe. Słowa kluczowe oddzielamy przecinkiem. Słowa kluczowe powinny odzwierciedlać zawartość naszej strony. Mają w tej chwili już bardzo małe znaczenie dla Google, ale tradycyjnie umieszczamy je jednak.
Pozostał nam znacznik title. Znacznik title, tag title ma trochę odmienną konstrukcję, ponieważ składa się z tagu rozpoczynającego title oraz tagu kończącego title z ukośnikiem. Wstawiamy tytuł strony. Tytuł strony również będzie wyświetlany w wyszukiwarkach internetowych oraz w przeglądarce jako nazwa strony ponad paskiem wyszukiwania, ponad paskiem adresu. Tytuł strony, title, nie może być dłuższy niż 70 znaków, ponieważ Google, jeżeli będzie dłuższy, skróci ten tytuł do 70 znaków i wstawi wielokropek. W tej chwili rozbudowuję jeszcze opis strony, ponieważ mam do dyspozycji 170 znaków. Przygotowaliśmy poprawnie nagłówek naszej pierwszej strony internetowej. Jeszcze raz uruchomimy podgląd. Widzimy tytuł strony, z tym, że jest to wyświetlane z dysku lokalnego, dlatego nie pojawia się dymek z całym tytułem strony. Normalnie pojawi się cały tytuł strony w dymku.